Zostawcie suba!
Zostawcie suba! Zostawcie kurwa suba!
E, słuchajcie, szykuje się nowy projekt, nazywa się on... E, on się nazywa e, Projekt Shore. Tak to się, proszę Państwa, nazywa. E, projekt Shore, który odbędzie się w Bułgarii. E, bodajże, już Wam mówię, kiedy konkretnie.
Już usunąłem.
To jest gdzieś około drugiego tygodnia, mm, gdzieś około drugiego tygodnia września, mianowicie jest to dziesiąty dziewiętnastego września. E, dziesiąty dziewiętnastego września, e, między dziesiątym a dziewiętnastym. E, I teraz tak, e, to jest w Bułgarii w Złotych Piaskach. Jest to hotel, który nie, po, nie ma ciszy nocnej, tak? Więc jakby robimy tam projekt, ten projekt Shore. Będzie kilka osób z YouTube Shore, więc jeżeli ktoś chciałby pojechać z nami, spędzić z nami tydzień na wakacjach, all inclusive oczywiście, i z nami się bawić, zrobić sobie wspólnego streama z basenu i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś jest zainteresowany czymś takim i chciałby spędzić sobie wakacje e, przy dobrej imprezie, to zachęcam serdecznie, możecie się do mnie odzywać na P W, na moim, na moim Instagramie najlepiej, guzik T. Tam piszcie P W, jak ktoś jest zainteresowany. Ja mogę tak z grubsza powiedzieć, że pokój, pokój trzyosobowy za tydzień to jest tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast dwuosobowy to jest tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za osobę.
Chyba tak.
Eee, I to jest tydzień all inclusive, przejazd autokarem, tak? Samolot jest droższy, z tego co wiem, chyba pięćset złotych, ale nie jestem też pewny do końca. Eee, będę miał szczegółowe informacje już wkrótce i, i powiem wam, i powiem wam e, więcej na ten temat.
Nie wiem, czemu nie mam nadal kreatora postaci.
Tak, Dawid Cox będzie, e, Dawid Cox będzie, będzie Brzydal, e, będę ja, być może będzie Adam. E, Amadeusza nie będzie, nie został zaproszony. No cóż, tak życie, tak bywa. E, nie wiem jak z Machonkiem, muszę z nim porozmawiać, czy on będzie chciał pojechać na, na projekt Shore. Nie wiem jak też z Paszą, Pasza był rok temu. Może ty w tym roku też pojedzie? Zobaczymy.